Witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest nasz cykl wypracowania sobie ciszy, czyli wprowadzenia w życie nawyku medytacji, codziennej medytacji. Już takie medytacje pięcio-dziesięciominutowe dają piękne, długotrwałe efekty. Żeby potwierdzić lub zaprzeczyć, musisz spróbować. <laughs> Co najmniej przez dwadzieścia osiem dni. Tak też ten cykl jest stworzony, że to są tak naprawdę cztery tygodnie po siedem dni. Każdy ma troszeczkę inny, inną wibrację, inny żywioł. W tym tygodniu mamy żywioł ognia i to jest tydzień zamykający. Natomiast, że już zatytułowałam, że to jest trzydziestojednodniowy cykl, no to jeszcze trzy jakieś dodatkowe spotkania yy, wymyślę <laughs> przez weekend. Mogą być już live, bo już uzbierała się yy, wymagana przez YouTube ilość subskrybentów, także za każdą subskrypcję pięknie dziękuję. Pamiętaj, że energia wraca. I tak jak Ty swoją subskrypcją pomagasz mi spełniać moją ścieżkę powołania, bo ja to robię dla Was, dla Ciebie, żeby, żeby jak najwięcej Ciebie, jak najwięcej Was odnalazło ten wewnętrzny głos. A takie medytacje poranne to jest coś, co faktycznie może zostać po prostu przekazane um, jako dar. Natomiast jeśli masz ochotę i bardzo podobają Ci się te medytacje, ten cykl, to możesz postawić mi też kawę na Buy Coffee. Ta energia też wraca i to bardzo mocno e, pomnożona. Dzisiaj mamy temat skała. Skała magmowa, generalnie każda jest magmowa, dopiero później w ogóle skała też ma swój cykl życia. Zaczyna się przeinaczać i nawet te piaskowe, to ich zalążkiem jest magmowa. Ale to już yy, <laughs> yy, Lekcje geograficzne, geologiczne możemy zostawić dla osób bardziej e, wyedukowanych. <laughs> Ja po prostu przygotowując się do tej medytacji, do tego cyklu, e, sprawdzałam właśnie, jak mogę to nazwać, co będzie dobrze brzmiało. Generalnie chodzi o skałę. Chodzi o to, że będziemy utrwalać to, co sobie wypracowaliśmy, co wypaliliśmy, co oddaliśmy i co przywitaliśmy nowego, ale dodatkowo ta medytacja ma za zadanie dać ci taką y, stabilność siebie, taką właśnie niezachwialność, taką no, moc skały, fundament, podstawę, gdzie te, te korzenie drzewa, tak? To wszystko to się łączy. Zobacz, ile, ile inspiracji jest w naturze, z których możemy czerpać, do których możemy medytować, modlić się, nazwij to jak, jak pragniesz, z którymi możemy się jednoczyć, bo my jesteśmy jedno. Nie tylko z gatunkiem ludzkim, ale z gatunkiem zwierzęcym, roślinnym, z naturą, z kosmosem. Gdziekolwiek nie spojrzysz, to to jest takie kopiuj wklej i pozmieniaj te dwadzieścia procent. <laughs> Jak ktoś pisał pracę naukowe. <laughs> Z niechcieństwa to wie. Nie no. Mm. Generalnie cokolwiek nowego usłyszysz, to to jest wiedza, którą ty i tak już masz w sobie i, i, i czasami jest takie, że ktoś do nas mówi coś nowego i, i jest takie no wow, że, fak-, że faktycznie i nie, że ktoś ci odkrył Amerykę i, i po prostu prowadzi cię po ciemku, tylko jakby yy, przecierasz oczka i tak, tak, zgadza się. No to jest to, bo nie ma co wymyślać koła od nowa. My to wszystko mamy i mamy to w sobie i ja jestem tu po to, tak jak każdy inny, czy nauczyciel, coach, przewodnik, aktywator, żebyś obudził to w sobie. Ja ci nie przekażę wiedzy. Ja ją będę powtarzać, mylić w kółko, najczęściej na swoim przykładzie, Bo ty ją masz, bo ty ją już doświadczyłeś, doświadczyłaś albo w tym wcieleniu, albo w poprzednim. I po prostu, żeby zrobić właśnie takie, aha, dobrze, tak mam, wiem, dziękuję. Mogę przekazywać dalej, mogę budzić dalej, mogę się uczyć dalej. Wszystko, co nam się przytrafia w życiu, jest w nas już zaprogramowane, zakodowane, żeby ten etap po prostu przejść. Okej, okay. Więc do medytacji. Usiądź. Usiądź. Może być na fotelu, na krześle, na podłodze, ale siedź, żeby poczuć swoją moc, żeby poczuć swoją stabilność. Tu nie będziemy pływać, nie będziemy, <laughs> nie będziemy poruszać się z wiatrem, tu będziemy czuć moc. Możesz wykorzystać oparcie pleców, pewnie, ale zachęcam do, do tego właśnie ustabilizowania się poprzez kręgosłup, poprzez mięśnie, mięśnie głębokie brzucha, mięśnie miednicy yy, i pleców, także szyi, żeby właśnie postawić ten filar. Tak, zaczynamy. Zamknij oczy. Trzema wdechami głęboko do płuc, do brzucha. Osiądź tu i teraz, w tej medytacji, tu i teraz. A z wydechem możesz oddalić od siebie sprawy codzienne, sprawy, które na ciebie czekają albo z których właśnie wyszedłeś, wyszłaś na ten moment. Nic im nie będzie. Jeszcze jedno. Przywołaj teraz połączenie twojej czakry podstawy z jądrem ziemi, z centrum naszej mamy Gai i tylko je czuj. Ta energia płynie nieustannie, czy się na niej skupiasz, czy nie, ale teraz skup się na niej, poczuj ten przepływ.
I poczuj tą gorącą, rozgrzewającą energię, jak od czakry podstawy rozpływa się po całym Twoim ciele. Płynie w górę i rozchodzi się takimi talerzami, falami. Od czakry podstawy po nogach, po udach, idąc w górę do czakry sakralnej, po podbrzuszu, po brzuchu, do czakry splotu słonecznego i stamtąd po przeponie, po dole żeber i tak w górę, w górę. Poprowadź ją, poczuj. Całe Twoje świado- ciało, cała Twoja świadomość znajduje się teraz w takiej pięknej kuli czerwonej energii życia, połączonej z mamą ziemią. Ciepło, przyjemnie. Ta energia nadal wiruje, a Ty poczuj stabilność. Poczuj, jak ta energia wiruje wokół Ciebie, wiruje przez Ciebie. Natomiast świadomość Ciebie, świadomość każdego zakątka Twojego ciała staje się stabilna, mocna, nieruchoma. To jest to magiczne zjawisko, bo energia płynie. Energia płynie nawet w kamieniu. Energia wpłynie w nas, a my w tym momencie wytwarzamy moc stabilności, jak skała. Możesz zwizualizować w sobie, jak lawa, którą masz w sobie, która jest na przykład tą energią w tobie, czerwoną, gorącą, zaczyna zastygać, uspokaja się. Może być jeszcze to syczenie razem z wydechem na przykład.
Ulatuje para, ulatuje powietrze. I poczuj, jak cała świadomość Twojego ciała, całe ciało zastyga nieruchomo. Twoje ręce, palce u dłoni, stopy, brzuch. To wszystko jest twarde, stałe. Poczuj, jak w trakcie tego procesu, gdzie zastyga lawa, tworzy skałę magmową, utrwalają się Twoje nowe programy, Twoje nowe pragnienia, Twoje nowe nawyki, Twoja nowa wizja Ciebie. Ucieleśniasz to w tym momencie. Poczuj, gdzie to się znajduje. Ucieleśniasz odwagę. Możesz to czuć na wysokości splotu słonecznego. Ucieleśniasz asertywność, gardło. Ucieleśniasz stabilność, miednica. Ucieleśniasz nowy nawyk ćwiczeń fizycznych, biegania, nogi. Ucieleśniasz nowe hobby, malowanie, szydełkowanie, dłonie. Ucieleśniasz czytanie książek, oczy, głowa. Poczuj, jak to, co przywitałeś w ostatnich dniach, zaprosiłeś do siebie, osadza się w tobie, utrwala i buduje twoją moc.
Bo ciebie nie obchodzi, czy jesteś potężnej postury mężczyzną, który chce nagrywać kołysanki. Bo ciebie nie obchodzi, że jesteś wątłej postawy kobietą, która chce przebiec maraton albo wystąpić w strongmanie. Bo ciebie nie obchodzi, że ktoś powie, że fałszujesz, a ty chcesz występować na scenie. Bo ciebie nie obchodzi, że ktoś powie, że jesteś biedny, a ty chcesz podróżować po świecie. Bo twoje postanowienie, twój cel, twoja droga jest niezachwiana. To jest twój wybór, twoja decyzja. I ona nie podlega dyskusji. Ty tym zawiadujesz. Ty wygłaszasz komendy, ty zmieniasz plan. I nic i nikt nie jest w stanie tego zmienić. Poczuj, poczuj na sobie spojrzenia ludzi. Tak jak patrzą i podziwiają góry. Olbrzymie, majestatyczne, potężne, stabilne góry. Poczuj swoją moc, poczuj swoją sprawczość. Ona jest właśnie w tej stabilności, w tym kamieniu węgielnym. A teraz powoli nabierz głęboko wdech, wydech. Pozwól swojemu ciału się zrelaksować.
i wrócić do rzeczywistości. Możesz otworzyć oczy. Ja mam wrażenie, <clears throat> że mój kręgosłup tak o centymetr się wydłuży, że tam zostały powstawiane właśnie takie kamyczki, żeby on był prosty, żeby on był dumny. I mam nadzieję, że udało się Tobie obudzić chociażby podobne uczucie. Pamiętaj, że wszystko jest odpowiednie na ten moment, cokolwiek się zadziewa. Jeśli nawet pojawia się moment, że w trakcie tej medytacji wkradnie się jakieś zwątpienie, okej, to są tylko i wyłącznie takie właśnie mikroprzypominajki. One się będą pojawiały, takie, takie szczepioneczki. I to też nie jest tak, że jeśli ja wypracuję sobie asertywność czy, czy moc siebie, wiarę w siebie, to mi się nie będą przydarzać rzeczy. One się będą przydarzać. I tak jak ja z dziewiątką zamknęłam e, pewien bardzo istotny, niełatwy etap w życiu, <clears throat> to jeszcze coś tam się zahacza z tego etapu. Ja wiem, ja już mam tą świadomość, że to jest tylko po to, żeby mi przypomnieć, żeby yy, zestymulować tą moją asertywność, tą moją odporność, że mnie już to nie dotyczy, że jestem ponad to, że jestem nietykalna, że cokolwiek przyniesie kolejny dzień, kolejna godzina, to ja mam siebie, wierzę w siebie i wiem, że każdą trudność jestem w stanie przejść. Spadnie korona, to się podniesie. Ja się przewrócę, to się podniosę. Albo sobie chwilę poleżę, ale będę szła dalej. I ty też to poczujesz. Po prostu praktykuj, praktykuj, praktykuj wiarę w siebie. A jeśli masz z czymś wyzwanie, jeśli jest coś silnie nurtującego, zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie poprowadzę Cię indywidualnie. A tymczasem wspaniałego dnia życzę. Do zobaczenia jutro. Namaste.